Cześć, wdrażamy się dalej w kulinaria. Powiem, jak przygotować sekret długowieczności życia Hiszpanów, czyli sałatka z kozim serem. Będziemy potrzebowali następujące składniki. Kozi ser, dostaniemy go w Mercadonie, ziarenka słonecznika, pestki dyni, troszkę soli, pieprzu, mała sałata, naturalna oliwa z oliwek, ze trzy dorodne pomidorki, cebula i oliwki z oliwek. Do tego wszystkiego, ja akurat w tej wersji nie dodam, można dodać szparagi, które występują tu we wszelkich postaciach i ewentualnie startą marchewkę. Jeżeli ktoś uważa, to do smaku kropi to sobie jeszcze cytrynką. Wymienione składniki kroimy, dodawamy oliwki, polewamy delikatnie oliwą do smaku, dodajemy tych ziarenek słonecznika, pestki z dyni, które są naturalnym lekiem na pasożyty. Ja dodałem dodatkowo pestki granatu, to jest pół granata powiedzmy, troszkę cebuli. To wszystko ładnie wymieszamy, dosolimy troszeczkę, dodamy pieprzu i potem przydekorujemy to kozim serem. Tak udekorowaną sałatkę podajemy jako pyszne śniadanko dietetyczne. Dodam tylko, że ser kozi przed samym podaniem możemy go przysmażyć na patelni, wtedy ma jeszcze lepszy smak. W restauracjach robią to specjalnym palnikiem, że grzeją go na sałatce. Ktoś coś takiego posiada, może zrobić. Życzę smacznego. Postaram się doklejać więcej filmów z branży spożywczej.